sto pięćdziesiąt lat temu Henry David Thoreau napisał: większość mężczyzn prowadzi życie w cichej rozpaczy. I to niestety dziś też jest aktualne. Było takie zdanie w filmie Braveheart: wszyscy muszą umrzeć, ale nie wszyscy tak naprawdę żyją. Podobnie większość kobiet prowadzi życie w cichej rezygnacji, wyrzekając się swojej nadziei na spotkanie prawdziwego mężczyzny. Może warto się dzisiaj nad tym zatrzymać, co ty myślisz o męskości, jaki jest twój ideał męskości, a może warto sięgnąć po jakąś książkę o tym, czym jest prawdziwa męskość, prawdziwa kobiecość, a może warto porozmawiać z kimś. Nie zostawaj sam, nie zostawaj sama w tej sferze. Dzisiaj wokół nas jest bardzo wiele fałszywych obrazów męskości i kobiecości. sto pięćdziesiąt lat temu Henry David Thoreau napisał: większość mężczyzn prowadzi życie w cichej rozpaczy. I to niestety dziś też jest aktualne. Było takie zdanie w filmie Braveheart: wszyscy muszą umrzeć, ale nie wszyscy tak naprawdę żyją. Podobnie większość kobiet prowadzi życie w cichej rezygnacji, wyrzekając się swojej nadziei na spotkanie prawdziwego mężczyzny. Może warto się dzisiaj nad tym zatrzymać, co ty myślisz o męskości, jaki jest twój ideał męskości, a może warto sięgnąć po jakąś książkę o tym, czym jest prawdziwa męskość, prawdziwa kobiecość, a może warto porozmawiać z kimś. Nie zostawaj sam, nie zostawaj sama w tej sferze. Dzisiaj wokół nas jest bardzo wiele fałszywych obrazów męskości i kobiecości. Dzisiaj kolejny fragment z książki Dzikie Serce Johna Eldredge'a i posłuchajcie. Realne życie przeciętnego mężczyzny wydaje się oddalone o cały kosmos od jego pragnień. Nie stacza żadnej bitwy, no chyba że mamy na myśli uliczne korki, rachunki i zebrania w pracy. Są nawet faceci, którzy spotykają się co czwartek rano w pewnej kawiarni i studiują fragmenty biblijne. Czy to jest prawdziwa męskość? Gdzie jest ich bitwa? Gdzie jest realne życie? Ale nie lepsi są ci, którzy przesiadują w kręgielniach, palą papierosy, oglądają mecze piłkarskie. Są dokładnie w tym samym miejscu. A gdzie jest twoja bitwa? Czy wiesz, jak powinno wyglądać serce prawdziwego mężczyzny? Kolejny cytat z książki Johna Eldredge'a. Do czego służy mężczyzna? Dlaczego Bóg stworzył Adama? Do czego Bóg stworzył Adama? Adam i wszyscy jego synowie otrzymali niezwykłą misję. Rządzić i podporządkować sobie świat, być płodnym i rozmnażać się. No to się nazywa zaproszenie. To znacznie poważniejsze niż pozwolenie na to, aby codziennie rano chodzić do pracy. To polecenie wielkiej wyprawy, życiowej wyprawy. Niestety dzisiaj wielu mężczyzn uważa, że są na ziemi tylko po to, aby zabijać czas. A to niestety zabija ich. Jednak tak naprawdę jest właśnie odwrotnie. Zostałeś stworzony do tęsknoty, do podboju, do wielkich rzeczy. Czy myślałeś o tym kiedyś?
W poprzednim szorcie mówiłem, do czego zostali stworzeni mężczyźni. Jeżeli nie oglądałeś, nie oglądałaś, zachęcam, zobacz. Ale jest jeszcze jeden ważny aspekt męskości. Każdy mężczyzna tęskni za stoczeniem bitwy. Widzimy to choćby w Księdze Rodzaju, kiedy ciągle toczą się jakieś bitwy. Człowiek, a szczególnie mężczyzna, nie został stworzony po to, aby oglądać seriale w telewizji. Przyszedł na świat będący w stanie ciągłej wojny. Mężczyzna nie został stworzony, aby być panem złota rączka. Został stworzony raczej, aby być kimś takim jak szeregowiec Ryan. Pamiętaj, będziesz miał jeszcze wiele bitew do stoczenia na wielu polach walki. Siła mężczyzny to nie bycie awanturniczym czy wdawanie się w kłótnie, sprzeczki z byle kim i odgrażanie się byle komu. John Eldredge w swojej książce pisze, że był bardzo poruszony, kiedy czytał dzienniki żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej. W nich znalazł takie informacje. Autor pisał: mężczyźni, którzy wydawali się przed wojną na bardzo odważnych, gotowi do walki na pięści o byle co, na polu bitwy okazywali się tchórzami. Pamiętaj, przemoc, bez względu na formę, zawsze jest podszyta lękiem. Uważaj na to, nie wchodź w to. A jeżeli już jesteś w tym miejscu, zatrzymaj się i zastanów się nad tym, jak powinien wyglądać prawdziwy mężczyzna. John Eldredge w swojej książce Dzikie Serce opisuje taką sytuację, kiedy z dwoma swoimi synami wyszli, aby wejść na jakieś skałki nieopodal ich miejsca zamieszkania i jednemu z synów szło bardzo ciężko, ale ojciec w pewnym momencie zaczął go zachęcać i kiedy w końcu udało mu się przejść jakiś trudny odcinek i zszedł na dół do taty, jego tato, czyli autor, powiedział: byłeś niesamowity, bardzo dobrze ci poszło. I ojciec zapomniał już o tej całej sytuacji, ale widać tkwiło to gdzieś w jego synu i około godzinę później ten syn podszedł do taty i zapytał: tato, czy naprawdę uważasz, że wtedy na tej skałce, kiedy szło mi ciężko, ale mi się udało, byłem niesamowity? Ojciec powiedział tak. I John Eldredge dość mocno opisuje tutaj w wielu zdaniach, jak powinni mężczyźni podchodzić do swoich dzieci i do młodszych mężczyzn. Kiedyś w dawnych, w dawnych wiekach mężczyźni młodzi, chłopcy byli poddawani takiej inicjacji, po której wiedzieli, że stają się prawdziwymi mężczyznami. Dzisiaj nie ma tych elementów w naszej kulturze, a co gorsze, wielu rodziców, ojców i matek okalecza swoich młodych synów, mówiąc: jesteś nieudacznikiem, do niczego się nie nadajesz, nic z ciebie nie będzie. To może wywrzeć piętno na całe życie. Nie wiem, czy robisz tak, czy byłeś ofiarą takich słów rodziców. Wielu z nas na pewno było. Ta sytuacja nie jest bez wyjścia. Zachęcam cię, jeżeli jesteś mężczyzną albo jeżeli jesteś kobietą, która towarzyszy mężczyźnie, Kup tą książkę, nie mam żadnych prowizji z jej sprzedaży, ale zobacz wzorce prawdziwego mężczyzny i to, jak z takich problemów, jeżeli mieliśmy jako młodzi chłopcy, można wyjść i jak można służyć, pomagać później innym mężczyznom, doprowadzać ich do pełni męskości. Zachęcam. Tradycyjny model wychowania, zauważa Robert Bly, kultywowany przez tysiące lat, polegał na tym, iż ojcowie i synowie mieszkali razem pod jednym dachem. Przy czym ci pierwsi uczyli tych drugich fachu, uprawy roli, kowalstwa, po prostu zawodu. Najważniejsza była radość i kontakt. Niestety dzisiaj jest to bardzo mocno zaburzone. Bardzo często w naszych rodzinach jest tak, że tato pracuje cały dzień i rzadko widzi syna. Syn nie ma dostępu w zasadzie do tego, jak pracuje ojciec, ale można to zmienić. Ja staram się to zmienić od czasu, kiedy mój pierwszy syn był jeszcze mały, dzisiaj jest już dorosłym mężczyzną. Teraz postępuję podobnie z moim najmłodszym synem. Zachęcam, pomyśl o tym. Jeżeli jesteś mężczyzną, jeżeli jesteś ojcem, pamiętaj, że być może najważniejsza rzecz w twoim życiu to spędzanie czasu z twoim synem, póki jeszcze chce spędzać z tobą czas. Możesz wtedy mu przekazać masę rzeczy. Nie zawsze jest to możliwe, abyśmy zabierali dzieci do pracy, ale pomyśl, może czasami to jest możliwe. Może możesz poświęcić jeszcze więcej czasu swojemu synowi, swoim dzieciom. Zastanów się, to może być najważniejsze zadanie twojego życia. Tradycyjny model wychowania, zauważa Robert Bly, kultywowany przez tysiące lat, polegał na tym, iż ojcowie i synowie mieszkali razem pod jednym dachem. Przy czym ci pierwsi uczyli tych drugich fachu, uprawy roli, kowalstwa, po prostu zawodu. Najważniejsza była radość i kontakt. Niestety dzisiaj jest to bardzo mocno zaburzone. Bardzo często w naszych rodzinach jest tak, że tato pracuje cały dzień i rzadko widzi syna. Syn nie ma dostępu w zasadzie do tego, jak pracuje ojciec, ale można to zmienić. Ja staram się to zmienić od czasu, kiedy mój pierwszy syn był jeszcze mały, dzisiaj jest już dorosłym mężczyzną. Teraz postępuję podobnie z moim najmłodszym synem. Zachęcam, pomyśl o tym. Jeżeli jesteś mężczyzną, jeżeli jesteś ojcem, pamiętaj, że być może najważniejsza rzecz w twoim życiu to spędzanie czasu z twoim synem, póki jeszcze chce spędzać z tobą czas. Możesz wtedy mu przekazać masę rzeczy. Nie zawsze jest to możliwe, abyśmy zabierali dzieci do pracy, ale pomyśl, może czasami to jest możliwe. Może możesz poświęcić jeszcze więcej czasu swojemu synowi, swoim dzieciom. Zastanów się, to może być najważniejsze zadanie twojego życia.
W ostatnim szorcie mówiłem o tym, jak przez wieki młodzi chłopcy dojrzewali, wyrastali na mężczyzn, będąc przy swoich ojcach w pracy. Dzisiaj to jest bardzo utrudnione, aby dziecko było z nami w pracy. Mimo wszystko my jako mężczyźni powinniśmy walczyć o to, aby każdą możliwą chwilę spędzać z dziećmi, szczególnie mężczyźni ze swoimi synami. Kiedy mały chłopiec przebywał z ojcem, nie tylko obserwował, jak pracuje, mógł zaobserwować, jak odnosi się do innych, jak sobie radzi z trudnościami, jak pokonuje problemy. Dzisiaj mamy kryzys męskości. Wielu mężczyzn nie wie po prostu, jak żyć. Wielu mężczyzn nie wie, jak wychować swoje dzieci, swoich synów. Ja też byłem w tym miejscu wiele, wiele lat temu, kiedy urodził się mój pierwszy syn, ponad dwadzieścia lat temu, i bardzo pomogła mi ta książka Johna Eldredge'a. Dlatego ostatnie shorty są fragmentami z tej książki, ale to nie zastąpi przeczytania jej. Zachęcam, jeżeli masz problem ze swoją tożsamością, jeżeli nie wiesz, jak wychować syna, jeżeli masz zranienia, które zadali ci rodzice, sięgnij do tej książki. Jeżeli jesteś kobietą, może warto też do niej zaglądnąć. Wiele lat temu moja żona także ją przeczytała i myślę, że zmieniło się jej patrzenie na mnie, a przede wszystkim na naszych synów. Tak jak mówiłem, chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że mamy dzisiaj kryzys męskości. Myślę, że to bardzo ważne, abyśmy my jako mężczyźni właśnie dzisiaj wzięli sprawy w swoje ręce. Wielu z nas ucieka w wirtualną rzeczywistość, do internetu, do hobby, w sport, w różne zainteresowania, w gry komputerowe, w alkohol, w używki, w pornografię. Nie uciekajmy, ale weźmy sprawy w swoje ręce, bo mężczyzna został stworzony do wielkich rzeczy. Odwagi.